Dla dziewczynki i chłopczyka Adam z kotką książki czyta. Cześć, ja nazywam się Adam, a to moja rodzinna kotka Lily. Dzisiaj będziemy Wam czytali książeczkę pod tytułem Rodzinka wydawnictwa HarperCollins. Rodzinka. Mam na imię Adam, mam pięć i pół roku. Najbardziej lubię być tygrysem albo dinozaurem. A ja mam na imię Grześ i mam cztery lata. Najbardziej lubię narzędzia taty. Umiem wbijać gwoździe młotkiem. Żeby na świecie mogli pojawić się chłopcy tacy jak my, musieli najpierw pojawić się mama i tata. Aby mogli pojawić się mama i tata, a przy okazji wujkowie i ciocie, musiało istnieć wcześniej dwóch dziadków i dwie babcie. Nic dziwnego, że członkowie naszej rodzinki z wielkim trudem mieszczą się przy jednym stole. Wszystkich bardzo kochamy. Poznajcie niektórych z nich. Tata ma na imię Rafał. Rysuje nam na komputerze równiutkie autobusy. Najbardziej lubimy z tatą bawić się w skoczków narciarskich. Niepotrzebna jest nam do tego zima. Wystarczy, że tata leży na podłodze, a my z łóżka skaczemy na niego. On łapie nas w powietrzu, a potem długo lecimy. Mama ma na imię Marzena. Bawi się z nami mąką. Zabawa jest cudowna. Rozsypujemy mąkę i jeździmy po niej samochodzikami. Mama nieczęsto nam na to pozwala, bo po zabawie cała kuchnia nadaje się do szorowania. Najstarszą osobą w rodzinie jest prababcia Kasia, która jest babcią mamy, czyli mamą mamy naszej mamy. Córką prababci jest babcia Teresa, która piecze pyszne ciasta i potrafi wyhodować piękne kwiaty w ogrodzie. Mężem babci jest dziadek Janek. Dziadek ma warsztat pełen narzędzi, gdzie można piłować i wbijać gwoździe. Ma jeszcze gołębnik, w którym mieszka wiele gołębi. One bardzo lubią dziadka. Gdy wywiezie je w klatce daleko od domu i wypuści, wracają nawet z innych krajów. Czasami nie wracają, ale tylko wtedy, gdy je złapie jastrząb. Babcia Teresa i dziadek Jan to rodzice mamy. Rodzice taty to babcia Trudzia i dziadek Tadzik. Są to dziadkowie, którzy bardzo ładnie śpiewają. Często chodzą na spotkania z innymi dziadkami i razem ćwiczą śpiewanie warmińskich piosenek.
Ponadto mamy wiele cioci. Z ciocią Iwonką bardzo lubimy rozmawiać o ważnych sprawach. Ciocia Ewa umie pięknie malować. Na jej obrazkach wyglądamy jak żywi. Ciocia Wioleta głośno się śmieje, gdy patrzy, jak ćwiczymy karate. Mamy także wielu wujków. Jeden z nich, wujek Andrzej, jest strażakiem. Pokazał nam kiedyś samochody strażackie, które ma w pracy. Każdy był inny, ale wszystkie miały bardzo głośną syrenę. Wujek Marek jest najsilniejszy z naszej rodziny. Podnosi sześć ciężarów na jednej ręce, a czasami na jednym palcu. Brykać możemy jedynie z kuzynkami Ewelinką i Alicją. Spotykamy się z nimi w lecie i bawimy się wtedy bez przerwy. W rodzince mamy jeszcze dwa szczury i psa. Nasza mama bardzo boi się szczurów i wrzeszczy na cały dom, gdy prosimy, żeby je pogłaskała. Pies wabi się Kornet. Biega z nami wokół domu i jest bardzo posłuszny. Gdy krzyczymy „zdechł pies”, kładzie się na grzbiet i unosi łapy do góry, a my próbujemy kłaść się na nim. Niestety zawsze ucieka. Tak, rodzina to duża grupa osób, jednak wiemy, że może bardziej się powiększyć. Czekamy na to z niecierpliwością i wielką ciekawością. Koniec. Dziękuję za oglądanie tego odcinka. Jeżeli filmik Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie nasz kanał lub poproście o to rodziców. Pa, pa!